Moi drodzy, witam was w tym samym miejscu. Kolejny mit z Minecrafta, ale to jest ten sam mit, tylko w nieco inny sposób. W nieco inny sposób ma odbiegać mit. Cyk. Creative. Potrzebujemy do tego celu redstone'a, bo zobaczmy, czy takie wydobywanie obsydianu działa na sposobie tego czegoś. Tu będzie redstone. Redstone. Dobra, mamy redstone'a. 64. Teraz wracamy z powrotem do survivala. Cyk. Cyk. No i ładnie. Wykopujemy kamień. Nie działa. Nie, nie działa to z redstone'em. A miał być piękny generator obsydianu. No i co teraz? No i dupa. No niestety. Redstone też nie działa. No niestety. Generator obsydianu nie działa w przypadku ani tym, ani w przypadku redstone'a. No niestety. Czyli kolejny mit to jest jeden wielki fake. Bo nie da się zrobić generatora obsydianu w ten sposób. Żeby podstawić redstone'a. O, i postawię nie tak redstone'a. Cyk. Cyk. No nie da się, kurde. Nie tak, ty głąbie kapuściany. Dobra. Więc nie da się wydobyć obsydianu przy pomocy redstone'a. No szkoda, bo byśmy mieli szybsze wydobywanie obsydianu w ten sposób. Także, moi drodzy, kończymy niestety złym akcentem odcinek z mitów. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Elo.